Ta hołota, która teraz zapełnia sale kinowe, nie dorosła do takich perełek. Bergman jest dobry dla takich jak my, dla inteligencji. No. Ale dożyliśmy czasów. <laughs> No dobra, dość tych marzeń, zejdźmy na ziemię. Powiedzcie mi, co moglibyście mi dać tak na cito, tak żebyśmy już wreszcie zaczęli coś robić?
No to może tego Romea i Julię.
No daj spokój, no. Chcesz lecieć klasyką, to daj mi Gwiezdne Wojny.
Przepraszam, co?
No, Gwiezdne Wojny. Szaleństwo science fiction, na którym zarobię 100 milionów dolarów.
Ale...
<laughs> Ja wiem, wiem. Żartowałem, to jest Warszawa, a nie Hollywood. No ale swoją drogą, jakbyście mi coś takiego przynieśli, to bym was ozłocił. <laughs> Tylko żeby nie było takie głupie jak ten amerykański oryginał.
Jasiu, a co masz tak dokładnie na myśli?
No co mam na myśli? Hollywoodzki entourage, ale w środku Bergman.
Żartujesz, tak?
Nigdy nie byłem bardziej poważny. To co? Spróbujecie?